Witam. Tam jechałem samochodem, widziałem, jak kruki. Tam niedaleko jest już droga. Kruki się tu zerwały. No i tak mówię, idę zobaczę. O, jeszcze tam latają. O. O, widać, jak latają. Idę zobaczyć, mówię. No i tak szedłem, szedłem. Tu, tędy, tędy. Szedłem. I zobaczcie, co tu leży. Pierwszy <laughs> wieniec, ten, znaczy w tym sezonie można powiedzieć. Zobaczcie. Jest wieniec. Nieduży widzę. Nieduży. Jest wieniec. Jest wieniec. Kurwa mać. Jest wieniec. Ale śmierdzi. Młody byk. Ha. Dwa, cztery, sześć, osiem. Dziesiątak. Młody bynio. Dziesiątak koronny. Ja pierdzielę. Tu jest ambona. Nie, jakby ktoś chciał wiedzieć. Proszę. No nic. Tylko kurwicy można dostać. Pozdrawiam serdecznie. Ja pierdolę. Chuj z wieńcem. Mógłby dalej żyć.